Kolejna odsłona cyklu Pytania o wiarę, w którym postawiliśmy w tytule Jak zarządzać kryzysem w życiu duchowym, by stał się dla nas szansą, a nie zagrożeniem, ale jak zwykle w tym cyklu mówić będziemy nie tylko o tym. W związku z tym zapraszam Państwa do również stawiania swoich pytań. A pierwsze z nich już za moment. Stałym gościem w tym cyklu jest ksiądz Karol Oparcik, duszpasterz parafii Wniebowstąpienia Pańskiego w Warszawie. Witam cię serdecznie, szczęść Boże, dobry wieczór.
Witam serdecznie, szczęść Boże.
To w takim razie przejdźmy od razu do rzeczy. Pierwsze pytanie, które na dzisiejszy wieczór postawimy, brzmi tak. Czym różni się pokora od uległości?
Już patrzę, przepraszam, bo mi się sutanna zacięła.
Ale przecież ty masz guziczki, a nie suwak.
Mam guziczki, ale na materiale. O coś tam zahaczyłem, dobra, ale już jestem gotowy.
Oj, to mam nadzieję, że nie będziesz skarżył radia o odszkodowanie, że tutaj jakieś wystające elementy, jak chyba kawkę, herbatkę robiliśmy.
Nie, to chyba gdzieś musiało być wcześniej. Dokładnie. Pokora od uległości. No właśnie, pokora nam się bardziej kojarzy tak pozytywnie, przynajmniej od takiej strony duchowej, z perspektywy wiary. Uległość bardziej nam się kojarzy z takim troszeczkę jakby niewolnictwem, aczkolwiek jedna i druga postawa, jeżeli mówimy o wierze, jest dosyć wskazana. Pokora, mówiąc tak krótko, to jest takie stanięcie w prawdzie o sobie, czyli dostrzeżenie tego, co jest dobre i co pochodzi od Pana Boga, co jest Jego darem, a więc nie tylko takie umiejętności i talenty jakieś takie manualne czy duchowe, pewne jakieś uzdolnienia, które człowiek ma, ale w ogóle taki całokształt postawy, bo na przykład postawa słuchania, która dzisiaj jest takim darem zanikającym, jest jak najbardziej w cenie i to też jest pewna zdolność, którą człowiek warto, żeby posiadał, tym bardziej chrześcijanin.
Obecnie to luksusowy dar.
Jak najbardziej. I to jest dostrzeżenie tego dobra, które Pan Bóg mi udziela. Ja sobie nie przypisuję tych zasług, że to tylko jest moje, tylko odpowiadam na to Boże wezwanie. Ale z drugiej strony człowiek pokorny też potrafi dostrzec swoją kruchość i małość, czyli to, że no jako ludzie jesteśmy słabi, grzeszni i popełniamy różne błędy. I pokora pozwala nam zachować taki zdrowy umiar, by nie unieść się pychą, że wszystko zależy ode mnie, że wszystko to, co dobre i dobrze robię, to zależy ode mnie, tylko właśnie jestem darem Pana Boga.